Witam wszystkich. Ściana z drzwiami, koszmar glazurnika. Słuchajcie, nagrywa to nagrywa. Krótki filmik, pokażę Wam, jak podwiesić te dwie płytki. Jak podwieszę te dwie płytki, bo też sposobów jest mnóstwo, co będą nad futryną i takie tam. Więc biorę poziomicę. O. Odrysowywuję sobie linię. Odrysowywuję sobie linię. Ponad linią, nie wiem ile tam możecie. Z pół centa wbijam gwoździe. Pararara. Biorę dwie obojętnie jakie płytki i przyklejam je na sztukę. Oczywiście przestrzeń między ścianą a sufitem, znaczy między płytkami a sufitem będzie robiona, nie? Jest? Jest. Teraz przygotuję sobie te docinki. Dobra, ściana przymazana. Biorę sobie docineczkę pierwszą. Kurwa, majster zostawił na wsi drabinę. Taki to ząg się zrobił. I przyklejam ją.
I ona teoretycznie już mi nie powinna zlecieć. Biorę taśmę, cykfuch i przyklejam do tej płytki. I teraz tak, ta płytka nie spadnie, bo jest zablokowana na tych gwoździach i przyklejona, żeby coś tam się trzymało. Ta taśma trochę lipa, bo ja normalnie robię to z brązowej, ale nie mogę brązowej znaleźć. Zaraz zobaczę, czy gdzieś nie mam. I ustawiam sobie tą płytkę już, muszę posprawdzać do poziomicy, do łaty, jak to tam pan panie jest. Dobra, mam to ustawione tak jak trzeba, wszystko. I teraz to zostaje do wyschnięcia. To wyschnie, a to się jutro odkuje, no odkuje się, bo to już jutro będzie trochę przywiązane. I teraz kładę drugą tutaj i podklejam ją pod tą płytkę. Dobra, mam to ogarnięte, płytki przyklejone. Oczywiście to idzie do czyszczenia jeszcze, żebyście zaraz nie pisali, że a syfiarz i takie tam. To znaczy, wiecie co, ja wam powiem, że ja bardzo brudzę jak robię, ale też robię klejem takim rzadkim, żeby po prostu, żeby to się przykleiło, nie jakimś takim, który nie pozostawia śladów, to i tak się wszystko wyczyści. Także mam dwie przyklejone. Te przyklejone są na sztukę zaparte o gwoździe. Tu przyklejona taśma, która trzyma te dwie płytki. Ta sama z siebie, o kurwa, ta sama z siebie już ma podporę tutaj i to zostaje, jest to poustawiane tak jak trzeba. Taki krótki filmik chciałem, trzymajcie się, cześć.